Mój stary to fanatyk lektorstwa, pół mieszkania zajebane kasetami najgorsze. Średnio raz w miesiącu ktoś wdepnie w leżący na ziemi VHS czy bety i trzeba wyciągać w szpitalu, bo mają zadziory na końcu. W swoim 22-letnim życiu już z 10 razy byłem na takim zabiegu. Tydzień temu poszedłem na jakieś losowe badania. To baba z recepcji jak mnie tylko zobaczyła, to kazała buta ściągać XD, bo myślała, że znowu plastik w nodze. Druga połowa mieszkania zajebana knapikiem polskim, światem borowca, superkozłem, XD itp. Co tydzień ojciec robi objazd po wszystkich kioskach w mieście, żeby skompletować wszystkie lektorskie tygodniki. Byłem na tyle głupi, że nauczyłem go into internety, bo myślałem, że trochę pieniędzy zaoszczędzimy na tych kasetkach, ale teraz nie dosyć, że je kupuje, to jeszcze siedzi na jakichś forach dla lektorozbów i kręci gównoburze z innymi z***ami o najlepsze głosy itp. Potrafi drzeć mordę do monitora albo wypierdolić klawiatury za okno. Kiedyś ojciec mnie wkurzył, to założyłem tam konto i go trollowałem, pisząc w jego tematach jakieś losowe głupoty typu knapiki jedzą gówno. Matka nie nadążała z gotowaniem bigosu na uspokojenie. Aha, ma już na forum rangę Maciej za najebanie 10 postów. Jak jest ciepło, to co weekend zapierdala na działki. Od jakichś 5 lat w każdą niedzielę słucham nagrań na obiad, a ojciec pierdoli o zaletach nagrywania w dobrze wyciszonej piwnicy pełnej gówna. Jak się dostałem na studia, to stary przez tydzień pierdolił, że to dzięki temu, że oglądam filmy z lektorem, bo zawierają w głosie klej i mózg mi lepiej pracuje. Co sobotę budzi ze swoim znajomym Mirkiem całą rodzinę o 4:00 w nocy, bo hałasują, pakując mikrofony, wzmacniacze itd. Przy jedzeniu zawsze pierdoli o lektorach i za każdym razem temat schodzi w końcu na Stowarzyszenie Lektorów Polskich. Ojciec sam się nakręca i dostaje strasznego bólu dupy. Dureń, niedostatecznie zarabiają. Tantierymy chcą, hurr. Robi się przy tym cały czerwony i odchodzi od stołu klnąc i idzie czytać wielką encyklopedię lektorów polskich, żeby się uspokoić. W tym roku sam sobie kupił na święta popfilter. Oczywiście do Wigilii nie wytrzymał, tylko już wczoraj go rozpakował i rozstawił statyw w dużym pokoju. Ubrał się w ten swój cały strój wędkarski, żeby wyglądać jak knapik i stał cały dzień przy tym statywie na środku mieszkania. Obiad przy filmie z lektorem też w nim zjadł. Cool, cześć. Gdyby mnie na długość ręki dopuścili do wszystkich lektorów w Polsce, to bym wziął i zapierdolił. Jak któregoś razu jeszcze w podbacie czy gimbacie miałem urodziny, to stary jako prezent wziął mnie ze sobą na działkę do piwnicy w drodze wyjątku. Super prezent, kurwo. Pojechaliśmy gdzieś w pizdu za miasto. Dochodzimy do furtki z wydrutowanym mikrofonem, a ojcu już się oczy świecą i oblizuje wargi podniecony. Rozłożył cały sprzęt i siedzimy nad mikrofonem i patrzymy na potencjometry. Po 5 minutach mi się znudziło, więc włączyłem Discmana. To mnie ojciec pierdolnął statywem po głowie, że mikrofon zbiera muzykę z moich słuchawek i mu SNR rozpierdalam.
Jak się chciałem podrapać po dupie, to zaraz krzyczał szeptem, żebym się nie wiercił, bo szeleszczę i musi nagrywać na nowo i traci autentyzm ekspresji. 6 godzin musiałem siedzieć w bezruchu i patrzeć na dwóch kolesi w łódce na ekranie, jak w jakimś panem Guantanamo. Urodziny mam w listopadzie, więc jeszcze do tego było zimno jak sam skurwysyn. W pewnym momencie ojciec zatrzymał nagrywanie i się spierdział. Wytłumaczył mi, że trzeba w studiu pierdzieć, bo inaczej mikrofon słyszy i czuje. Wspomniałem, że ojciec ma kolegę Mirka, z którym jeździ na nagrania. Kiedyś towarzyszem wypraw rybnych był Zdzisiek, chyba Szczota, człowiek o kształcie piłki z wąsem i 365 dni w roku w kamizelce bomber. Byli z moim ojcem prawie jak bracia. Przychodził z żoną Bożeną na Wigilię do nas itd. Raz ojciec miał imieniny, Zdzisio przyszedł na kielicha, najebali się i oczywiście cały czas gadali o naczytywaniu i lektorach. Ja siedziałem u siebie w pokoju. W pewnym momencie zaczęli drzeć na siebie mordę, czy generalnie lepsze są pojemniki czy dynamiki?
Weź mnie nie wkurwiaj, Zdzichu. Widziałeś ty kiedyś, jakie pojemnik ma pasmo przenoszenia? Haps i widmo ujebane.
Kurwa, Tadek. Pojemniki w Polsce po 80 goda chodzą, twój dynamik to im może naskoczyć.
Co ty mi o pojemnikach pierdolisz, jak ledwo dwa zdania potrafisz z kartki wydukać? Dynamik to jest król mikrofonów, jak lew jest król dżungli.
No i aż się zaczęli nakurwiać na pasy na dywanie w dużym pokoju, a ja z matką musieliśmy ich rozdzielać. Od tego czasu zupełnie zerwali kontakt. W zeszłym roku zadzwoniła żona Zdzisia, że Zdzisio spadł z rowerka i zaprasza na pogrzeb i że doktora kto teraz kozioł czyta. Odebrała akurat matka, złożyła kondolencje, odkłada słuchawkę i mówi o tym ojcu. A ojciec
I bardzo kurwa dobrze.
tak go za tego pojemnika znienawidził. Wspominałem też o arcywrogu mojego starego, czyli Stowarzyszeniu Lektorów Polskich. Stał się on kompletną obsesją ojca. Jak na przykład w telewizji mówią, że gdzieś było trzęsienie ziemi, to stary zawsze mamrocze pod nosem, że
Powinni w końcu coś o tych skurwysynach z SLP powiedzieć.
gazety nielektorskie też przestał czytać, bo miał ból dupy, że o lektorstwie polskim ani aferach w SLP nic się nie pisze. Szefem SLP jest niejaki pan Daniel. Jest on dla starego uosobieniem całego zła wyrządzonego polskim lektorom przez stowarzyszenie i ojciec przez wiele lat toczył z nim wojnę. Raz poszedł na jakieś zebranie lektorskie, gdzie występował Daniel i stary wrócił do domu z podartą koszulą, bo siłą go usuwali za łóżki z sali. Takie tam inby odpierdalał. Po klęsce w starciu fizycznym ze zbrojnym ramieniem SLP ojciec rozpoczął partyzantkę internetową, polegającą na szkalowaniu SLP i Daniela na forach lokalnych gazet. Napierdalał na niego jakieś głupoty, typu, że Daniel był tajnym współpracownikiem UB, albo że go widział na ulicy, jak szedł dubbing nagrywać itd. Nie nauczyłem ojca intutory.
Więc skończyło się bagietami za szkalowanie i stary musiał zapłacić Danielowi 2000 złotych polskich. Jak płacił, to przez tydzień w domu się nie dało żyć. Ojciec kurwił na przekupne sądy, na SRP Daniela i w ogóle cały świat. Z jego pierdolenia wynikało, że SRP jak jacyś masoni rządzi całą telewizją, pociąga za sznurki i ma wszędzie układy. Przeliczał też te 2000 na mikrofony, statywy czy wzmacniacze i dostawał strasznego bólu dupy. Ile on by mógł na przykład końcówek BNC za te dwa koła kupić, w nawiasie kilkaset kilo. Stary jakoś w zeszłym roku stwierdził, że koniecznie musi kupić prawdziwe studio, bo niby wypożyczanie za drogo wychodzi i wszyscy go chcą oszukać, a w piwnicy wilgoć taśmy zżera.
Synek, w takim studio to się prawdziwe hity nagrywa. Tam jest żywioł.
Ale nie było go stać, a hehe frajerem to on nie jest, żeby komuś tyle płacić, więc gadał się z jakimiś Januszami z okolicy, że wynajmą budkę na spółkę. Klucz będzie wisiał u jakiegoś Janusza, który ma sejf, a nie skarpetę w materacu jak my, na poddaszu w przybudówce, którą ten Janusz ma i się będą tą budką dzielili, albo będą jeździć, nagrywać razem. Na początku ta kooperatywa szła nawet nieźle. Ale w któryś weekend ojciec się rozchorował i nie mógł z nimi nagrywać i miało to olbrzymi ból dupy. Jeszcze ci jego koledzy dzwonili, że filmy trzaskają jak pojebani, więc mój ojciec tylko leżał czerwony ze złości na kanapie i sapał z wkurwienia. Sytuację jeszcze pogarszało to, że nie miał na kogo zwalić winy, co zawsze robi. W końcu doszedł do wniosku, że to niesprawiedliwe, że oni nagrywają bez niego, bo przecież porówno się zrzucali na budkę i w niedzielę wieczorem, jak te Janusze już wróciły z wyprawy, wyszedł nagle z domu. Po godzinie wraca i mówi do mnie, że muszę mu pomóc z czymś przed domem. Wychodzę na zewnątrz, a tam nasz sejf z kluczem i autografem Szołajskiego. XD. Pytam, skąd on go wziął, a on mówi, że Januszowi zjebał z przybudówki, bo oni go oszukali i żebym łapał z nim sejf i wnosimy do mieszkania XD. Na nic się zdało tłumaczenie, że zastawi całe przejście. Na szczęście sejf nie zmieścił się w drzwiach do klatki, więc stary stwierdził, że go przed drzwiami zostawi. Za pomocą jakichś łańcuchów, co były w przybudówce i mojej kłódki od roweru, przypiął go do poręczy i zadowolony chce iść wracać do mieszkania, a tu nagle przyjeżdżają dwa samochody z Januszami współwłaścicielami, którzy domyślili się, gdzie ich własność może się znajdować XD. Zaczęła się nieziemska inba, bo Janusze drą mordy, dlaczego sejf ukradł i że ma oddawać, a ojciec się drze, że oni go oszukali. I on 500 złotych polskich się składał, a nie nagrywał w ten weekend. Ja starałem się załagodzić sytuację, żeby ojciec od nich nie dostał w pierdolu, bo było blisko.
Po kilkunastu minutach sytuacja wyglądała tak. Mój ojciec leży na ziemi, kurczowo trzyma się sejfu i krzyczy, że nie odda. Janusze krzyczą, że ma oddawać. Jeden Janusz ma rozjebany nos, bo próbował leżącego ojca odciągnąć od sejfu za nogę i dostał drugą nogą z kopa. Dwóch policjantów ciągnie ojca za nogi i mówi, że jedzie z nimi na komisariat, bo pobił człowieka. We wszystkich oknach dookoła stoją sąsiedzi. Mimo że w telewizji film z lektorem. Moja stara płacze i błaga ojca, żeby zostawił budkę, a policjantów, żeby go nie aresztowali. Ja, smutna żaba.aup. W końcu policjanci oderwali starego od sejfu. Ja podałem Januszom kod do kłódki rowerowej i zabrali sejf z kluczem, rzucając wcześniej staremu 500 złotych polskich i mówiąc, że nie ma już do budki żadnego prawa i lepiej dla niego, żeby się nigdy na nagraniach nie spotkali. Matka ubłagała policjantów, żeby nie aresztowali ojca. Janusz, co dostał w mordę butem, powiedział, że on się nie będzie p***dolił z łażeniem po komisariatach i ma to w dupie, tylko ojca nie chce więcej w żadnym filmie słyszeć. Stary do tej pory robi z Januszami gównoburzę na forach dla lektorów, bo założyli tam specjalny temat, gdzie przestrzegali przed nagrywaniem jakichkolwiek filmów z moim ojcem. Obserwowałem ten temat i widziałem, jak mój ojciec nieudolnie porobił trollkonta.
Login, Czernielewski 54, liczba postów 1. Ten temat założyli jacyś idioci. Znam użytkownika Stary Anona od dawna i to bardzo porządny człowiek i wspaniały lektor. Chcą go oczernić, bo zazdroszczą nagranych okazów.
Potem jeszcze używał tych trollkont do prześladowania niedawnych kolegów od budki. Jak któryś z nich zakładał jakiś temat, to ojciec się tam wpierdalał na trollkoncie i na ten przykład pisał, że chujowe filmy nagrywa i widać, że nie umie czytać XD. Z tych samych trollkont udzielał się w swoich tematach i jak na przykład wrzucał zdjęcia nagranych przez siebie kaset, to sam sobie pisał.
No, gratuluję okazu. Mistrz Tomasz byłby dumny.
A potem się z tego cieszył i kazał oglądać mi i starej jak go chwalą na forum.